Poszerzeniu wiedzy na temat ekosystemu pszczoły miodnej służył cykl warsztatów w Zagrodzie Pszczółki Przyjaciółki Bednarek w Katarzynowie. Zainteresowanie spotkaniami w zagrodzie przerosło najśmielsze oczekiwania właścicieli.
Po wysłaniu zaproszeń już mamy wszystkie miejsca zarezerwowane, a mamy do przeszkolenia tysiąc dwieście sześćdziesiąt osób.
Uczestnicy spotkań i szkoleń w zagrodzie mogli dowiedzieć się wielu rzeczy o samych pszczołach, ale także o ich wpływie na nasze środowisko oraz na nasze zdrowie.
Dowiadują się wszystkiego o pszczołach, jak długo pszczółka żyje, bardzo w prosty sposób przekazują. Zwiedzają tą naszą zagrodę edukacyjną, czyli skansen starych uli, barcie, kłody, muzeum i prezentujemy dużo prelekcji na temat produktów pszczelich, a ostatnim krokiem jest pokaz wirowania miodu, gdzie muszą odsklepić ramkę.
Tematyka warsztatów uzależniona była od wieku słuchaczy. Szczególne zainteresowanie wpływem pszczół i produktów pszczelich na środowisko i zdrowie człowieka wykazywali najstarsi odwiedzający zagrodę.
Zainteresowała nas produkcja miodu. No, no oczywiście pszczółki są bardzo robotne, to wiadomo, że chcemy też tak między innymi do tego dążymy. Znaczy się można się wszystko dowiedzieć, po prostu, bo można zadawać pytania. Wiadomo, że kto jest zainteresowany, to będzie zawsze dążył do tego, żeby jakąś tą wiedzę na ten temat zdobyć.
Każda z grup mogła też posmakować różnych rodzajów miodów, w tym także tych, które samodzielnie odwirowała. Nie lada atrakcją była także możliwość odwiedzenia ulodomku, w którym można poddać się inhalacji powietrzem ulowym. To specjalny domek, w którym pod siedziskami znajdują się pszczele ule, z których powietrze przedostaje się do wnętrza. W ostatnim czasie Zagroda Pszczółki Przyjaciółki dzięki wsparciu z budżetu Lokalnej Strategii Rozwoju Lokalnej Grupy Działania Gościnna Wielkopolska wzbogaciła się także o inne rzeczy.
Był zakupiony sprzęt audiowizualny, tablica i nagłośnienie, mikroskopy, żeby pokazać części pszczół po, na powiększeniem. To było takie, można powiedzieć, główny nasz zakup. Dodatkowo jeszcze mamy broszurki, no i poczęstunek y, dla uczestników.
Jak podkreśla prezes Marian Poślednik, działania Zagrody Pszczółki Przyjaciółki bardzo dobrze wpisują się w strategię lokalnej grupy działania.
Nasza misja dobra żywność w czystym środowisku, e, no, bez miodu nie mamy dobrej żywności, prawda? A miód to pszczoły. A pszczoły wiemy, jak dzisiaj są ważne, e, ponieważ no, ogromna ilość roślin jest zapylana przez pszczoły, szczególnie tych roślin użytkowych, a wiemy doskonale, że liczba pszczół spada. Więc edukowanie społeczeństwa w zakresie Wartości samego miodu jako produktu spożywczego, ale także wartości pszczół jako istotnego elementu w gospodarce tutaj rolnej jest bardzo, bardzo ważne.